Kadra Fernando Santosa kontra kadra Michniewicza. Kto dzisiaj będzie lepszy? Zobaczymy. Mamy trzy rundy. Pierwsza, zobaczymy, która kadra poradzi sobie lepiej w Lidze Mistrzów. W drugiej rundzie będziemy mieli mecz bezpośredni, a w trzeciej zobaczymy, który zespół poradzi sobie lepiej w Premier League. Tak to dzisiaj będzie wyglądało. Kto wygra? Obstawiajcie w komentarzu i możemy zaczynać. Zaczynamy od kadry Santosa. Dzisiaj reprezentacją Polski będzie Atletico Bilbao, bo tam grają sami Polacy, jak wiecie.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Tylko czemu Szymański jest kapitanem? Nie wiem. Tak lepiej. Ja jestem jeszcze przed meczem z Czechami, więc nie wiem, jaka jedenastka wyszła na mecz. Obstawiłem tak mniej więcej, jak może wyglądać pierwszy skład właśnie trenera Santosa. Tak on się prezentuje. Wszyscy powołani są, jak widzicie. Nawet ten Lederman. Jeszcze niedawno nie wiedziałem, kto to jest. Nie wiedziałem, że jest Polakiem. Taka sytuacja. Czy ta jedenastka wyjdzie z grupy Ligi Mistrzów? A tak wygląda jej grupa w Lidze Mistrzów. Eintracht, Tottenham i Marsylia. Do wyjścia bez problemu. Pamiętajmy, że to reprezentacja Polski. Tu nie ma takiego czegoś jak bez problemu. Zawsze są jakieś problemy. No i pierwszy mecz z Marsylią. Na skład, ich skład. No i powinniśmy wygrać. Powinniśmy. Powinniśmy. Świderski, Pedro Ruiz. Pierwszy mecz do pizdy. Ale tutaj macie 10 ostatnich osób, które zaobserwowały mnie na Instagramie. Jak chcesz to być, to wiesz, co robić.
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
No i tu też macie 10 ostatnich osób, które mnie zasubskrybowały. No i tu ostatni wynik łapkowy. Jak zostawicie więcej, to jesteście ten dziadyga. Czyli się opłaca. I mecz z Tottenhamem. To przegramy na 100% akurat. O, remis. Powiem jedno, dzieje się drugie. Zawsze. Harry Kane, Højbjerg, Zieliński, Lewandowski. No i mecz z Eintrachtem. Skład Eintrachtu u nas nic się nie zmienia. No i zobaczmy wynik. Naprawdę nie wyjdziemy z tej grupy. Knauf, Zieliński, Bory, Linetty, nietypowo, i Tury. Frankowski 5-0, Kiwior 5-0, Szymański 4-8 i Linetty najlepszy na boisku. Oby tak nie było w rzeczywistości. Nasza sytuacja w tabeli, kurwa, jest mizerna. No i my z Eintrachtem. Może teraz się odkujemy. Szybka symulacja. No jak tego nie wygramy, to odpadamy. Wygraliśmy. Okej. Zieliński, Lewandowski i Borre. U nas najlepszy był, no, Zieliński i Lewandowski z taką samą oceną, a najgorszy Bielik. A nie, Linetty 5,9. Ostatnio najlepszy, a teraz posysa. Sytuacja w grupie, są nadzieje. Szybka symulacja, remis, nie najgorzej. Kuraś i Guendouzi. Dalej trzecie miejsce, brakuje nam punktów 6, 7, 8, 3 do Tottenhamu, a to ostatni mecz, to musimy to wygrać. Szybka symulacja, remis. Jeszcze Pedro Porro, czerwona karta. Lewandowski, Perisic. Więc odpadamy, ale teraz zobaczmy, jak pójdzie kadrze Michniewicza. I tak na koniec jeszcze wyglądała tabela. Nie za dobrze. Tak mniej więcej wyglądała optymalna jedenastka Michniewicza. Jest Krychowiak, jest Glik, wszystko gra. I tu jeszcze macie głęboką kadrę. Oni grali na Mistrzostwach Świata, więc ich wykorzystałem. Jak zawsze mówię, że kogoś wykorzystałem, to za każdym razem źle to brzmi. Naprawdę. No i pierwszy mecz z Marsylią. No i tutaj wygraliśmy. Michniewicz lepszy, nie wiem. Lewandowski, Malinowski, Zieliński, I Lewandowski. Zabrzmiało, jakby sami Polacy strzelili, a tak nie było. No i mecz z Tottenhamem. Kadra Santosa albo Santosza, nie wiem nigdy jak się to czyta, dwa razy zremisowała z Tottenhamem, a tutaj wygrana. O kurde, Michniewicz wróć. Lewandowski i Lewandowski. Sytuacja jest naprawdę bardzo dobra. Teraz mecz z Eintrachtem. Jak to wygramy, raczej awansujemy. No i czy mamy kolejne 3 punkty? No tak, okej. Lewandowski, Borre, Lewandowski. No ten Lewandowski jak strzela. Wyszliśmy na 100%, myślę. By naprawdę musiało się wydarzyć dużo, żebyśmy jednak nie wyszli, jeżeli w ogóle jest to możliwe. No w teorii chyba tak. No i mecz z Eintrachtem. Szybka symulacja. No i dajcie te 3 punkty. Ok. No jeden. Okej. Dina Mbimbe strzelił bramkę. A i Szymański, tylko nie wiem który. To jest z Feyenoordu. 7,5 był najlepszy na boisku, a najgorszy Glik 5,7. Jakoś mnie to mega nie dziwi. Już oficjalnie można powiedzieć, że Michniewicz zdobywa pierwszy punkt, no bo już ma więcej punktów w tabeli, no awansuje raczej. Niespodziewany wynik, bo myślałem, że tutaj Santos albo Santos wygra na pewno. A póki co jest to sprawa nieoczywista. Mamy mecz z Marsylią, zremisowany kolejny, mamy 11 punkt, no i teraz już na pewno awans. Lewandowski i Nuno. Malinowski nie trafił karnego. Co za chłop. Lewandowski najlepszy na boisku, z taką oceną, a najgorszy Krychowiak z taką oceną. Dobrze, że go już w kadrze nie ma. Nie byłem jego fanem. I mecz z Tottenhamem. Oni są na ostatnim miejscu. 2 punkty. Co im się stało? Oj, przegraliśmy. Okej, okej. Son, Romero i Kiwior. Oficjalnie Michniewicz wychodzi z grupy Ligi Mistrzów, więc symulujemy dalej. Tak, może wygra całą Ligę Mistrzów. To był niezły plot twist. Dowód, że awansowali. Widzicie sami. I gramy teraz Chelsea. Cięższy przeciwnik, ale co szans. Macie ich skład. Przegraliśmy, ale to jest dwumecz. Kante, Kante. No i rewanż. Szymański, czerwona kartka. To myślę, że już tego nie wygramy na pewno. Mamy wynik 2-2. Mecz się zakończył wynikiem 4-2. Niestety nie przechodzimy dalej, ale i tak Michniewicz zdobywa 1 punkt. Możemy oficjalnie przechodzić do drugiej rundy, czyli meczu bezpośredniego. Tam będzie się działo. Znaczy, mam taką nadzieję. I jesteśmy przed meczem bezpośrednim. Kadra Santosa, kadra Michniewicza. To troszkę się różnią, wiadomo. Liczę na to, że kadra Santosa zdobędzie punkt, żeby ostatnia runda była emocjonująca, a nie taka, żeby była. Dalej zaczynamy spotkanie. Czemu nie ma nazwisk nic? No kury. Po drugiej stronie mamy akcję, ale... A, co on zrobił? Szybko zaczął tą akcję i czy tutaj będzie dośrodkowanie, ale gorszego dośrodkowania dawno nie widziałem. Jazda. Tutaj do tyłu, ładne podanie długie na skrzydło. I czy będzie szansa na strzał? Zobaczymy uderzenie! I Szczęsny obronił. Tutaj wymiana podań, czy kadra Santosa strzeli teraz bramkę Szymański? Szymański! Mamy to! Szymański strzela bramkę w minucie 13. Ekipa Santosa póki co prowadzi. No zobaczymy, czy to się utrzyma. Fajnie było. I Krychowiak, Krychowiak, długa, piękna piłka do Frankowskiego. Frankowski przy piłce, czy będzie 1-1? Frankowski, co wymyśli? Były zawodnik Jagiellonii? O Jezu! Jezu, jak on tam stracił piłkę. To Kiwior tak stracił? I tak wygląda Frankowski? Szok. Dośrodkowuje. No beznadziejnie. Do Frankowskiego, Frankowski do Lewandowskiego, Szymański, ale szybko, jaka tiki-taka. No i strata oczywiście. Wyglądało to dobrze. No i Kiwior.
No i już nie Kiwior. O i znowu Kiwior. No i Bereszyński. Kamiński na skrzydle ma szansę na dośrodkowanie, ładne podanie do Lewandowskiego, Lewandowski do Szymańskiego, Szymański, Lewandowski. Ale tu niepotrzebne podanie. Po co Szymański to zrobił? A tu już Lewandowski wypuszcza tutaj Szymańskiego. Czy będzie druga jego bramka w tym spotkaniu? No, nie wiem, co on sobie myślał. Lewandowski tutaj Szymański, czy uderzy? Nie, stracił po prostu. Lewandowski do Frankowskiego. No ciągle zagrywają do tego Frankowskiego, a to nie wychodzi. No Michniewicz, powiedz im coś.
Pingwinki robią.
Krychowiak. Okej. No i z drugiej strony akcja. Kurek do Zielińskiego, ten do Szymańskiego, ten do Lewandowskiego. Czy on coś wymyśli do Szymańskiego? Szansa dla Zielińskiego, czy uderzy? Podaje do Szymańskiego i jego druga bramka. Czy on tak będzie grał w kadrze Santosa? To mi się podoba. No ale mamy już 2-0, naprawdę przeważają. Do Zielińskiego. Lewandowski, co on wymyśli? Podaje do Szymańskiego, była szansa na hat-tricka, ale Szczęsny po raz pierwszy obronił. A, okej. Ale panika. To nie wyjdzie. No, to było oczywiste, że to nie wyjdzie. Jezu, jak długo toczy tę piłkę, tutaj uderzenie, jeszcze jest szansa na Szymańskiego, ale Szczęsny! Co jest? Kiwior przy piłce podaje tutaj do Szymańskiego, tutaj Lewandowski, Zieliński, Zieliński uderza! I mamy 2-1, zawodnik Napoli uderzył, strzelił, no i namieszał. Naprawdę emocjonujące spotkanie. Prowadzę tutaj kontrę, Frankowski będzie dośrodkowanie na Lewandowskiego na bank. Zobaczycie, jest! Ale słabe mega. No i Lewandowski przy piłce, ale ten drugi. Do Kamińskiego, Kamiński, co wymyśli Kamiński? To uderzenie, dośrodkowanie? Co to było? Tutaj Cash, Matty Cash, czy będzie dośrodkowanie? Pierwsza jego akcja w tym meczu i tutaj ładne dośrodkowanie. Jednak w sumie nie. Jednak tak. O Boże, to było uderzenie? Szymański, ale Damian tym razem. Szymański. Strata, po prostu. No i Krychowiak. Krychowiak, strata przez Szymańskiego. Tutaj Szymański do Skórasia, do Lewandowskiego, Skóraś uderza, ale no, ech, no ale jest szansa znowu, znowu Skóraś, no i znowu słabo. Tutaj długo się czyhają nad tym polu karnym i tutaj ładne podanie do Szymańskiego, a nie, to Zieliński, nie Szymański, ale nie trafił. Szczęsny znowu obronił. I mamy Frankowski, stracił piłkę przez Frankowskiego, no i zobaczymy, czy tutaj Przemek Frankowski, zawodnik Lens, coś pokaże, ma szansę na dośrodkowanie, ale takie? O Jezu, jeszcze umarł prawie, aż szedł z boiska. O, strata głupia, ale podanie jeszcze głupsze. Szymański, Szymański, piękne podanie do Zielińskiego, Zieliński uderza, ale Szczęsny znowu obronił. Szczęsny po stronie Santosa dużo lepszy. Do Krychowiaka, Krychowiak, jak to Krychowiak? Do Lewandowskiego jakimś cudem doszło to podanie, tutaj uderzenie Zielińskiego, ale znowu nie mamy bramki. Linetty. Tutaj piękne podanie do Zielińskiego, ale mu otworzył podanie i teraz będzie szansa. Uderza!
No ale nie ma bramki. No bardzo mało do końca. Chyba będzie na blisko, dokładnie tak, Szymański. No, jeszcze powtórka. Jeszcze raz, Szymański. Znowu nie udało się. Ja pierdolę. Koniec meczu. Punkt wędruje do Santosa. No i mamy 1-1 i przechodzimy do ostatniej rundy, czyli kto lepiej poradzi sobie w Premier League. No zobaczymy. I tym razem zaczniemy od Michniewicza. Zobaczymy, jakiego kadra poradzi sobie właśnie w no, Premier League. Czemu ten skład zawsze się przemiesza? No i zobaczymy, jak ta kadra daleko zajdzie w Premier League. Pociąg jedzie. Dawno nie było. Na kurwie, że siemano. Jak wygląda ich sytuacja po pierwszych 10 kolejkach? Już wam mówię, po to jest. Na początku przegrali, później wygrali, wygrali. Southampton wygrali, zremisowali z Leicester, przegrali z Tottenhamem, a w Lidze Mistrzów to wygrywali. Bez sensu. Z Evertonem remis, tutaj też remis, z Liverpoolem też remis, z West Hamem wygrali. No i tyle po 10 kolejkach. Mają miejsce dokładnie, gdzie jest ta tabela? A tu, na szóstym. No i to mega wysoko, tak szczerze. Michniewicz powinien iść do Premier League? No to wychodzi. No dobra, zobaczymy jak kolejne 10 kolejek. No i 11. kolejkę zaczynamy od zwycięstwa z Fulham. Później wygraliśmy z Wolverhampton, z United, City. Pojebana jest ta reprezentacja Polski Michniewicza. Wygrali z Chelsea, z Brentford przegrali, z Leeds remis, później wygrali z Crystal Palace, wygrali z Arsenalem i tym razem zremisowali z Brentford, ale póki co tylko Brentford ich powstrzymało w tych 10 kolejkach. No co jest trzecie miejsce? Czekaj, ja mam dobry skład na pewno? Nie no, dobry. Z Glikiem 67? No i coś tu jest kurwa nie tak. Dobra, ale lecimy do 30 kolejki. Troszkę była gorsza forma, ale nie było źle. Przegrali z Chelsea, przegrali z Crystal Palace, wygrali z Leeds, grali z... A nie, przegrali z Tottenhamem, pomyłka. Z Leicester remis, tutaj wygrana, tutaj remis z Fulham, przegrali z Arsenalem, wygrali z Evertonem, no i przegrali z City. W sumie było fatalnie, porównując do tamtych poprzednich kolejkach. No szóste miejsce, ale to i tak naprawdę bardzo dobry wynik. No i jeszcze zostało nam 8 kolejek do końca. Może tam będzie gorzej i troszkę spadną w tabeli. Dobra, jakoś fatalnie nie było. 31. kolejka, wygrana z United, później z West Hamem, przegrali z Newcastle, zremisowali z Nottingham Forest, Daro Lew zadowolony. Remis z Aston Villa, porażka z Liverpoolem, zwycięstwo z Southampton i w ostatnim meczu z Brighton remis. Świetnie im poszło, kurde. Myślałem, że powalczą o strefę spadkową, znaczy powalczą, no może się utrzymają, a są na szóstym miejscu. Santos będzie miał naprawdę ciężkie wyzwanie, żeby to przebić. Zobaczmy jeszcze raz na ten skład. Glik 65. Dobra, w sumie to nie wygląda tak źle. No dobra, ale może mi się wydaje, ta kadra Santosa lepiej sobie jednak poradzi. Zobaczmy to. Mam nadzieję tylko, że skład się nie przemiesza znowu. I się nie przemieszał. Dobrze. No i zobaczymy, czy ci zawodnicy poradzą sobie tak dobrze jak tamci. Większość nazwisk się pokrywa, ale nie wszystkie. No i pierwsza kolejka zwycięsko. Później porażka z Arsenalem. Później wygrana z Brentford. Fajnie. Z Aston Villa też. Z Tottenhamem remis. Porażka z Liverpoolem. Zwycięstwo z Crystal Palace. Porażka z Leeds, porażka z Chelsea i remis z Evertonem. Wydaje mi się, że podobnie poszło. No w sumie te składy są podobne. Ale zobaczmy tabelę, bo tu może być inaczej. No i jest inaczej. No dobra, może tak samo im nie poszło, ale jeszcze da się to nadrobić. No może zyskają formę, niektórzy zawodnicy może się ulepszą. O, Frankowski kontuzja. 11. kolejka, remis z Manchesterem City, później wygrana, później znowu wygrana, później znowu wygrana z Wolverhampton, porażka z United, remis z Fulham, zwycięstwo z Leicester, wygrana z Brighton, remis z West Hamem i porażka z Wolverhampton. Nie wiem, czy nadrobili w tabeli, ale może się udało. O, nadrobili w tabeli, może nie jakoś dużo, ale teraz są na 8. miejscu. Muszą być mniej więcej na 5. miejscu, wtedy wygrywają cały odcinek. Oni mają 32 punkty, a United 37. No według mnie mogą to zrobić. A mamy jeszcze połowę sezonu, mniej więcej. Dobra, myślę, że jednak może się nie udać. Szkoda, ale powiem wam dlaczego. Na początku mieliśmy remis z Newcastle, więc całkiem nieźle, ale później porażkę z Arsenalem, później porażkę z Nottingham Forest. Udało się wygrać co prawda z West Hamem, ale zremisowaliśmy z Leeds, zremisowaliśmy z Crystal Palace, przegraliśmy z United, z Liverpoolem, Tottenhamem i Fulham. Raczej spadliśmy w tabeli niż podskoczyliśmy i w 8 ostatnich kolejkach będzie ciężko nadrobić stratę punktową. 10. miejsce, do 5. miejsca brakuje, już wam to liczę, 56 minus 38. Dobra, nie chce mi się. Dużo. A jeszcze nie wszyscy zagrali 30. kolejkę nawet. To nie ma szans. Ale zobaczmy, co się wydarzy w ostatnich 8 kolejkach. Kończymy to. Na początku porażka z Aston Villą. Chyba wiecie, jak to się skończy. Przegrana z Brentford, porażka z Brighton. Nie, co ja powiedziałem? Zwycięstwo z Brentford, a porażka z Brighton. Tak powiedziałem? Nie wiem. Wygrana z Leicester, porażka z Evertonem. Wygraliśmy z Chelsea, co prawda. Później wygraliśmy z Southampton, przegraliśmy z Manchesterem City. Tak się zakończył sezon. Na którym miejscu byliśmy? No wątpię, że na 5. Naprawdę. Dziesiąte. Dziesiąte, więc tutaj nic się nie zmieniło. A testowałem przed odcinkiem z ciekawości i mieli miejsce 7 albo 6 nawet. No do 5. miejsca 24 punkty im brakuje. O kurwa. Oficjalnie na to wychodzi, że kadra Michniewicza jest lepsza niż kadra Santosa. Wiadomo, w prawdziwym życiu pewnie inaczej będzie, ale w sumie nie wiadomo. Ale oby było lepiej. Napiszcie w komentarzu, jeżeli macie jakieś pomysły na takie pojedynki. Tak to wyglądało. I mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Po!